Cześć, cześć, jestem strony fullje, witam was w kolejnym odcinku z gry. Teraz to się powinno w sumie nazywać White Echo, ale jest to gra Dark Echo. Przeszliśmy pierwsze 40 poziomów, teraz nas czeka kolejne 40, jak widać chyba kolorystyka trochę się odwróci. Zobaczymy, co nas czeka. Zaczynamy tak samo jak pierwszy poziom, Blind. Fuck, fuck, fuck. No, giniemy nadal na czerwono, ale nasze ślady są teraz czarne. Tak samo jak dźwięk, który się rozchodzi wokół nas. Także w miarę spoczo. Dobra, tu jest w miarę dużo miejsca. No gdzie ten mały skurczysyn? Chodź tu, ziom. No. Gdzie on jest? Aha, tam jest, dobra. Doleci to? Doleciało. No i gitara. Ciekawe, co nas czeka w tym, nie wiem, w tym kolejnym rozdziale. Nie, to już przynajmniej nie rozdział. W tej drugiej części gry. Escape. Mi się zdaje, że te poziomy nazywają się tak samo. I sprowadzają się chyba do tego samego, z tym, że są po prostu tutaj potwory. Bo też pamiętam właśnie takie tutaj chodzenie po ukosie i tak dalej. No zobaczymy, może troszkę się będzie różnić. Oby. Def. Nie no, to jest to samo, kurde. To jest identyczne chyba. Słabo trochę. Bo nie uśmiecha mi się przechodzić jeszcze raz tego samego, z tym, że wszędzie jest trochę więcej potworków. Takie trochę słabe to.
No, już myślałem, że mnie ściągnie. To jest strasznie podobne do tego, co było Fear. Strach. O, fuck. A nie, coś się różni jednak. Jest tu jakaś woda, jakiś element wody. Woda była gdzieś tak później dopiero pokazana, z tego co pamiętam. Hunted. No ale te pierwsze poziomy nie są też jakieś trudne, tak jak tam. Gdzie ten okrutnik będzie? A tutaj. O kurde. Fuck. Ale dałem radę, nie? O! <laughs> Przypadkiem odkryłem przejście. Nie! Kurde. Dobra, jest okej. Jest stabilnie. O kurde. No tak średnio stabilnie, muszę tutaj przez wodę przejść. Kretynie, nie tu! Dobrze. O fuck. Ale... Aj. Zapomniałem o tym ciulu. Dobra, damy radę. Nie jest to jakoś wielce trudne. A, jednak, patrzcie. Jak się w tego kolesia wrzuci tym kamieniem, to on się jakby nie rozchodzi na boki już. W sumie tutaj jest w miarę spokojnie. Z tego co widziałem, chyba tak. No i przeszliśmy.
Call, calm. Dobrze. Ciekawe, kiedy naszego kolegę spotkamy. Kojarzę ten poziom, trzeba iść tutaj i zaraz po prawo będzie coś takiego, a teraz trzeba się wrócić. Ło, ty w życiu. Patrzcie, jaki calm, jaki bait. Jak nas brutalnie okłamali. Takie chamy. Człowiek się nie spodziewał, że tutaj ktoś będzie. Aha, dobra. Też kojarzę mniej więcej. Tylko teraz za każdym razem ten ciul będzie nas gonić, tak? Dobra, dotarło tam. Jeszcze zobaczmy, co tutaj będzie. A, to jest zamknięte pomieszczenie. Dobra, to może zbejtujemy ich. Kurde, nie chciałem tak. A, tutaj siedzi. Menda jedna. O fuck. To było głupie. Dobra, teraz te dwa tam poszły. Średnio to się uda, dobra. Fuck, nie udało się. Chciałem klasnąć i potem potem iść przez tą wodę, ale nie wyszło. No, ale jak już wiemy, gdzie jest to przejście, to Dobra, skoro to było tu, to raczej nie będzie tutaj. Więc może tu. Zobaczymy. Tutaj sygnał wraca, więc widzę, że... A, to skubańcy. No dobra, może tu? No jednak. Lecimy do kolejnego poziomu. Cóż tu ciekawego na nas czyha? Off. Zapomniałem o tym. No to jest trochę pod innym poziomem, pod innym kątem rozbite teraz. Weźmy go tam, zbejtujmy. Damy radę? Fucking hell. O nie, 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 nie! No. Troszkę się różni mechaniką od tej pierwszej części, tej czarnej, tak? Jestem głupi. Po co ja tego kamienia rzuciłem? Nie mam kurde zielonego pojęcia. Już myślałem, że przyleci do mnie, nie? Ten koleś. Ja mam takiego głupiego farta czasami. Dobra, tu jest. O, dobra, udało się. No, to jest czerwone. God damn it. Dobra. O, dobra, przeszliśmy. No, także trochę mechaniką się różni od tej pierwszej części, ale niekoniecznie. Nie, jakoś tak w dużym stopniu nic się nie dzieje. Labirynt. I znowu pewnie przejdziemy 20 poziomów w ciągu 20 minut, a potem będziemy się z 10 pierdzielić po 20 minut, więc...
A, zobaczymy. A, to jest labirynt. A to nie, przepraszam. Ja pamiętam ten labirynt. Oni tutaj byli pozamykani. A teraz bardzo ładnie mogą stąd wyjść. Ja was tam nawet nie chcę za bardzo znać, ludziki. Więc spieprzam. O fuck. Za blisko podszedłem do niego. Nie! No i... Fuck. Klawisz mi się pomylił, zamiast shifta tam cisnąłem spację. Nie, to jest jednak dobre. Easy, easy mode, easy mode. Spokojnie. A on cię nie widzi, ty go nie widzisz. Znaczy, ty go widzisz, ale... Easy, po prostu easy. Dobra, damy radę. Muszę pamiętać, że tam na końcu jest ten ciul w klatce zamkniętej. On chce mnie zgwałcić. Dobra, wyszło. No, chyba sobie kpicie. O, okej. Fajnie. Nie wiem, gdzie iść. No fuck, że mi się wpieprzył. No dobra, może być ciekawie. Może jednak nie będzie tak łatwo, jak było. Zważając na to, że nas gonią. Fuck. Nie! Kurde. No weź żeż. Tak, to było mądre. To było... Kurwa, tak mądre. No weź ten kamień rzuć tam. O. Dobrze. I tam zostań. Już myślałem, że doleci, nie? Znając moje szczęście, to kurde. Dobra, możemy tu trochę pójść szybciej. To jakimś głupim cudem się udało. Tylko nadal nie wiem, gdzie mam iść. Tam w prostej linii są...
Dobra, wiem gdzie chyba. Nie, no tutaj definitywnie nie. No muszę iść tam, gdzie oni są. Tylko to jest to... O fuck. To jest to, o czym mówiłem. No nie. No i kurde, jak chcę, żeby oba przyszły w inne miejsce, to tylko jeden poleci. Ten jeden jakby niszczy mi życie. Kurwa, jeszcze jednego mi tu dali, no po prostu... O nie. Ja wiem, co to dużo oznacza. Jest stabilnie. Jeszcze jest stabilnie. Mamy teraz 10. poziom. I 4 minuty do końca. Silence, okej. Dobra, ale mi silence. Okej. No i to jest to, o czym mówię, kuźwa. Jeden poleci. O, właśnie. Jeden poleci za tym sygnałem, a drugi go tłumi. I wtedy od tego drugiego się ten sygnał już nie odbija. Dobra, muszę jakoś ich zbejtować tutaj. To jest tylko jeden, a drugi? Aha, super. Dobra, walić to. Damy radę chyba. In your face! 11. Creep. Dobra, dobijemy do 20 minut. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie, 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 nie. To byłoby zbyt proste, że można było tak przejść, co nie? I teraz jestem w ciemnej dupie. Jak ja mam do cholery przejść przez tą wodę? Chyba tylko na jolo. I bardzo szybko.
Okej. Teraz na dużym farcie. Haha, udało się. Ale tempak. Okej. No nie! Ja myślałem, że to jest taka czerwona plama wody tam. Kurde. Dobra, znowu na jolo. Dobra, tego się udało ominąć. Tutaj nawet nie będę klaskać, bo to nie ma sensu. Fuck, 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 fuck. Kurde, jak ich tu ominąć? Dobra, to jest ostatni odcinek. Znaczy, nie! Co ja jestem tępy? Tępy! O, nie! O, jest. Fuck. Tępy. To jest dobre określenie. Jak chcecie przykład osoby, która się nie uczy na własnych błędach, to możecie śmiało walić do mnie. Dobra, tego pokonaliśmy. Z tym też nie ma większego problemu, wystarczy go ominąć. Ale tutaj jest taki niebezpieczne przejście, gdzie nie wiem, czy oni tutaj nie stoją czasem. Dobra, tutaj coś. Aha, ha, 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 jednak. Ale to dobrze. Albo i nie. Trochę zcheatujemy. I wyszło. Zatem jesteśmy w poziomie 12. Jednak te poziomy się troszkę od siebie różnią. Resztę poziomów zobaczycie w następnym odcinku. Ja jestem fullje, trzymajcie się. Cześć.